Amerykanie często piją ten napój jako root beer float, czyli z gałką lodów waniliowych. To też ciekawe połączenie.
It was a root beer.
Oh my God.
Jak już się tak wzięłam za testy, chcę jeszcze przetestować z Wami A&W. To jest bardzo popularny napój ze Stanów Zjednoczonych. Piwa korzennego, no bo to jest root beer, tylko że to nie jest piwo, nie wiem, dlaczego tak się nazywa. O, jak pięknie pachnie, jak nowe tenisówki. Jak ja kocham ten zapach takiej gumy. Nie wiem, czy wiecie, o co mi chodzi. Pyszne to jest. Nie powiem, byłam sceptycznie nastawiona do tego, jak przeczytałam opis, że jest to piwo korzenne, o korzennych smakach. Bałam się, że będzie zajeżdżać lukrecją, ale w sumie jest naprawdę super. No i jest słodki, jak to napoje z Ameryki. Słodzony jest cukrem trzcinowym. Czuć ten takie specyficzne aromaty ziołowe, jak dla tego root beera. Jest bardzo specyficzny, ciężko znaleźć polskiego odpowiednika. No chyba nawet takiego nie mamy, tak mi się wydaje. Takie napoje z Ameryki znajdziecie na scrummy.pl. W ogóle ten napój powstał w 1919 roku. W sensie nie ta butelka, ale marka i pomysł na ten napój.